To jest taka troszeczkę moja próba zmierzenia się z problemem Collatza. To jest taki ciekawy problem, z który chciałbym mimo wszystko znaleźć rozwiązanie i, i będę próbował się z tym mierzyć, bo jest bardzo ciekawy, nierozstrzygnięty dotychczas problem o wyjątkowo prostym sformułowaniu. Wystarczy naprawdę szkoła podstawowa, żeby zrozumieć, o co w tym chodzi. To jest bardzo ciekawy taki problem matematyczny, który mnie zainteresował, czyli bierzemy sobie dowolną liczbę naturalną dodatnią. Jeżeli jest parzysta, to dzielimy przez dwa, a jeżeli jest nieparzysta, to mnożymy przez trzy i dodajemy jeden. No i kontynuujemy tak bez przerwy, bez przerwy. I jest pytanie, czy zawsze dojdziemy do cztery, dwa, jeden na końcu. No i tutaj są przykłady takie, jedenaście jest liczbą nieparzystą, więc mnożymy przez trzy, to jest trzydzieści trzy, dodajemy jeden, to jest trzydzieści cztery, ta jest parzysta, więc jak jest parzysta, to dzielimy przez dwa, siedemnaście jest nieparzysta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i próbowano na razie rozstrzygnąć ten problem, nie rozstrzygnięto go. Ja się z nim mierzę od jakiegoś czasu i mam jakieś co do tego spostrzeżenia. Jestem ciekaw, czy udałoby mi się coś pchnąć w tym temacie naprzód. I to, co chciałem w sumie powiedzieć też, to, to jaki mam pomysł na zmierzenie się z tym. Otóż, otóż moim pomysłem jest to, że weźmy sobie na przykład na razie taki przykład tych, tych liczb, że weźmiemy sobie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli te wszystkie liczby naturalnie dodatnie. I teraz tak, co możemy zauważyć? Możemy zauważyć, że wszystkie parzyste, czyli dwa, cztery, sześć, osiem i tak dalej, i tak dalej, w pierwszym kroku dadzą nam e, liczbę nieparzystą, e, którą już w tym zakresie e, mamy. W sensie, którą już, o, sorry, którą już uwzględniamy. No i co się okazuje? Jedynkę tak naprawdę, czyli jeżeli, jeżeli udowodnimy, że jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, tu mamy połowę z tego, no bo to jest natural, to są liczby parzyste, więc to jest oczywiste. Więc tak naprawdę możemy usunąć i nie rozważać tych cyfr, bo jeżeli udowodnimy, że wszystkie, y, wszystkie o postaci n, dwa n plus jeden, czyli wszystkie nieparzyste prowadzą ostatecznie do cztery, dwa, jeden, to udowodnimy, że wszystkie parzyste prowadzą, bo każda parzysta jest dwukrotnością jakiejś nieparzystej. Czyli tak naprawdę możemy to sobie tutaj usunąć i nie rozpatrywać ich pod warunkiem, że udowodnimy, że wszystkie parzyste do tej pory, wszystkie te nieparzyste, które do tej pory rozważamy, będą udowodnione, że zawsze prowadzą do cztery, dwa, jeden.
W dużym skrócie to jest tylko wstęp, to co chciałem dzisiaj zrobić, ale pokazać mniej więcej, jaki jest mój sposób rozumowania. Postaram się w następnych odcinkach coraz bardziej pokazywać, o, o co w tym chodzi, a do czego, jaki jest zamysł ogólny. Zamysł ogólny jest taki, że tak naprawdę to, co się będzie działo z tym, z tymi liczbami, to będzie takie podobne, podobny schemat jak z dywanem Sierpińskiego, czyli z taką rekurencyjną figurą, fraktalem, który jest o tyle ciekawy, że pole powierzchni dywanu Sierpińskiego jest zerowe. Zobaczcie, że tutaj mamy jakiś kwadrat, z którego wyjmujemy poszczególne kawałki, ale ostatecznie pole jest zerowe. Dlaczego? No tu są kolejne przykłady, w jaki sposób rekurencyjnie się ten dywan Sierpińskiego tworzy. Czyli najpierw usuwamy ze środka, dzielimy kwadrat na dziewięć małych części, usuwamy ze środka jeden kwadrat i to jest pierwszy krok. W następnym kroku robimy z każdym pomniejszym kwadratem to samo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tu jest na przykład animowana wersja tego i w dużym skrócie tutaj mamy na przykład, możemy sobie zobaczyć, że w pierwszy, pierwszy krok pełny kwadrat, usuwamy jeden, robimy z dziewięcioma pozostałymi to samo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No ale ostatecznie dochodzimy do tego, że pole tej figury jest zerowe, to znaczy, że wycinamy wszystko w, w ostatecznym rozrachunku. I mniej więcej tak samo jest mój pomysł rozwiązania tego, to znaczy uważam i do tej pory, jak się z tym mierzyłem, tym problemem, to doszedłem do wniosku, że jesteśmy w stanie usuwać wszystkie wszystkie liczby, które, co do których wiemy już, że prowadzą do cztery, dwa, jeden i będziemy w stanie to usuwać w każdej kolejnej iteracji i coraz więcej, coraz więcej, w nieskończoność, także ostatecznie gdyby przedstawić zbiór tych rozwiązań, które nie prowadzą do, do cztery, dwa, jeden, no to okazałoby się, że jest to zbiór pusty. Gdyby przedstawić to jako pole tego kwadratu, no to to właśnie jest to pole zero. Dlaczego? No będę to wyjaśniał w kolejnych odcinkach, natomiast taki jest mniej więcej mój sposób rozumowania i będę starał się pokazać, że jesteśmy w stanie z, z, zauważać pewne prawidłowości, które pozwalają nam za każdym razem wyeliminować pewną nie tyle konkretną cyfrę czy liczbę, tylko nawet całą grupę o postaci oznaczonej danym wzorem. No i będę w stanie próbował pokazać, że jestem w stanie nie tylko przewidzieć, ile jest danych o danym wzorze jakby cyfr, które spełniają daną właściwość, ale że będę w stanie bardzo dokładnie przewidywać i obliczać, ile jest na przykład w danym przedziale od zera do dowolnego n liczb, które, które dokładnie wykraczają poza milion, które będą z, zmierzały do cztery, dwa, jeden i dokładnie będę w stanie obliczyć, kiedy będą zmierzały cztery, dwa, jeden, ile będzie tych iteracji. Możemy to sobie Też bardzo łatwo tutaj zobaczyć, że na przykład jeżeli weźmiemy te tutaj liczby nieparzyste, no to może, oczywiście mnożymy sobie ją przez trzy i dodajemy jeden. I wychodzi nam parzysta za każdym razem, no bo taki jest sformułowany wzór. Natomiast, żeby to uprościć, ja już od razu podzielę to przez dwa. I co się okaże? Okaże się to, że jak to sobie przeciągniemy i sprawdzimy, no to okazuje się, że tutaj mamy pięć, które już tutaj mamy, czyli jeżeli udowodnimy, że piątka jest, prowadzi do cztery, dwa, jeden, no to tak naprawdę trójki już nie musimy udowadniać. Albo w drugą stronę. Jeżeli udowodnimy, że piątka prowadzi do cztery, dwa, jeden, to trójki już nie musimy udowadniać. Tutaj mamy jedenastkę, znowu się powtarza, tak? Tutaj mamy czternaście, tu mamy znowu siedemnaście i tak dalej, i tak dalej. Będę starał się to w taki sposób pokazać, że jesteśmy w stanie przewidzieć dokładnie, ile z tych cyfr w danej, w danym przedziale prowadzi do, do jakiejś innej cyfry, którą już udowodniliśmy. No i to jest taki mój pomysł ogólnie.